Witam Was, kochani, na kolejnym filmie na moim kanale. Jestem mega podekscytowana, bo dzisiaj dodałam dla Was film na kanał i już nagrywam dzisiaj kolejny. Dzisiaj jest sobota, tak, dzisiaj jest sobota. No i słuchajcie, dzisiaj wreszcie nadszedł ten dzień. Właśnie się zaraz zabieram i jedziemy do kwiaciarni, do mojej siostry. I będziemy nagrywać wspólnie takie proste dekoracje świąteczne. Może się czymś zainspirujecie. Mam nadzieję, że taki film będzie dla Was fajny, przydatny i po prostu fajny do obejrzenia. Także nie przedłużając, zabieram Was ze sobą do kwiaciarni. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tej treści i coś po prostu skorzystacie, się zainspirujecie. Na sam początek oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, a ja zabieram Was ze sobą. Powiem Wam, że właśnie no jadę do tej Natki, do tej kwiaciarni i powiem Wam, że u nas teraz dopiero tak naprawdę spadł pierwszy śnieg, bo wcześniej w ogóle tego śniegu nie było. Gdzieś tam po prostu popruszyło, ale nie było go tak za bardzo widać. Teraz, mówiąc szczerze, no jest trochę więcej tego śniegu. No a ja w tym roku <laughs> pierwszy raz tak naprawdę mam BMW, jadę BMW, a jak nie wiem czy wiecie, BMW ma po prostu napęd na tylnie koła. Więc no jadę, zobaczymy jak ta wyprawa będzie po prostu wyglądać. I już trochę się ten śnieg roztopił, wiadomo, nie ma go aż tyle. No ale jadę wolno, bo jednak po prostu no, uważam na ten napęd tylni, bo mówiąc szczerze, to jest moja pierwsza styczność zimą z BMW, więc zobaczymy po prostu, jak to się wszystko potoczy. Jakbym się długo nie odzywała, długo by nie było vlogów na kanale, przerwa w filmach, bo staram się dla Was nagrywać dosyć często. No to wiedzcie, że chyba coś po prostu z tym BMW poszło nie tak. Akurat. No zobaczymy, no mam nadzieję, no wiecie, no pół żartem, pół serio. Ale no mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, ale powiem Wam, że no śnieg nas dzisiaj zaskoczył, bo dosyć dużo go spadło. Widziałam, że w ogóle tak naprawdę jeszcze w listopadzie już gdzieś tam w Warszawie, w innych rejonach po prostu Polski był ten śnieg. U nas w centralnej Polsce jeszcze tego śniegu nie było, więc no powiem Wam, że no pierwszy śnieg widzę tak naprawdę w tym roku, no może nie w tym roku, no po prostu w tej zimie. Na szczęście założyłam już zimowe opony w tamtym tygodniu i tak myślałam, że będzie trochę za późno, ale wiecie jak to jest po prostu z tymi mechanikami, nie zawsze mają czas, żeby te opony szybko zmienić, więc no czekałam trochę, bałam się, że ten śnieg mnie zaskoczy, tym bardziej, że no to jest jednak BMW, ja cały czas to powtarzam. Mój Rafał też mi mówi, żebym uważała na zakrętach, ale że no to nie jest takie stare BMW, więc no nie powinno się tutaj nic ciekawego nie wydarzyć, powinno być wszystko raczej w porządku, jeżeli chodzi o proste drogi.
Tylko że mam uważać po prostu na zakrętach, więc no mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Zimowe opony są nowe, więc mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Jadę też sobie wolniutko na spokojnie, więc wszystko będzie w porządku. Wiem, że nie powinnam nagrywać za kierownicą, tym bardziej jak po prostu jest śnieg, ale naprawdę jadę bardzo wolno, także nie musicie się martwić, wszystko jest w porządku. Uważam na siebie, uważam po prostu na drogę, także widzimy się za chwilę w kwiaciarni. Dobra, więc zaczynamy. W pierwszej kolejności zrobimy sobie w sumie taką dekorację w wazonie. W takim zwykłym wazonie, nawet możecie kupić go w Ikei, tak naprawdę gdziekolwiek. Jest mega prosty, zawsze można go po prostu wszędzie kupić. Natalka właśnie teraz pokaże Wam, co będzie potrzebne tak naprawdę do takiego stroika.
Słuchajcie, tak jak Julka wspomniała, każdy z nas pewnie w domu ma coś takiego jak wazon, tak? Możemy go właśnie przerobić na piękną dekorację świąteczną, tak? Więc zamiast po prostu wkładać sobie tam kwiaty cięte, możemy coś zrobić na cały okres bożonarodzeniowy. Oczywiście będziemy tutaj nasadzać roślinkę, która jest żywa, więc proszę pamiętajcie, aby ją zraszać, tak? Jak tutaj sobie będzie żyła w tym szkle. Każdy ma w domu, nawet możecie sobie kupić, to jest zwykła pinia, tak? Malutka choineczka, możecie ją spryskać śniegiem lub nie. Stare bombki, ja mam akurat tutaj czarne, jakieś sobie chciałam zmiksować kolory. Każdy ma w domu pewnie może ususzoną pomarańczę, możecie oczywiście też ją ususzyć w piekarniku z termoobiegiem. Tak naprawdę wszystko, jakąś kawałek wstążeczki, wszystko możecie znaleźć pewnie w waszych ozdobach na choinkę. Więc tak, dodatkowo będzie potrzebny keramzyt, bo przy nasadzeniach w ogóle do lasach w szkle potrzebny jest keramzyt, aby filtrował wodę. Założę sobie rękawiczki.
Miałam wam wspomnieć o ziemi. Troszeczkę jest potrzebne.
Bo ty wkładasz po prostu te drzewka w tą ziemię, tak? Bez doniczki. Bez żadnej osłonki.
Tak, koniecznie musimy ściągnąć, to się nazywa doniczka robocza. Trzeba ją po prostu ściągnąć, tak? Że no upartego można by było z roboczą też zrobić taką dekorację, no ale wiadomo, musimy ją po prostu później czymś zakryć, nie? Na przykład mchem.
Aha, no tak, no bo będzie ją widać.
Dokładnie. Można, nie trzeba, no ja akurat robię tak, bo pewnie jak już wiecie, no mam też kwiaciarnię, więc może sprzedam, tak?
<laughs>
<laughs> Jeszcze. Zainspiruję i sprzedam, może tak. Więc tak, tutaj robimy sobie nasadzenie. Też mieć gdzieś pod ręką ręcznik papierowy, bo wiadomo, ziemia brudzi szkło. Później trzeba sobie go wyczyścić, nie? Możecie zasadzić tutaj dwie roślinki koło siebie, nie ma to żadnego problemu. Możecie jedną dużą, może nawet roślina tak naprawdę wystawać poza wazon. Jest to naprawdę obojętne. Tutaj, jeśli lubicie takie coś, jeśli lubicie, jesteście kreatywni, macie mnóstwo pomysłów, co komu w duszy gra. Wydaje wam się teraz pewnie, że mało to roślinka, ale uwierzcie mi, mam pomysł na to, czego jest w sumie mało. Mam pomysł tutaj, żeby zwisały z tego właśnie, co to jest? No to jest tak naprawdę kawałek jodły, żeby z tego zwisały bombeczki. Dlatego, że czarne bombki są wyjątkowo duże, widzę, więc wydaje mi się, że nie będzie to fajnie.
Fajnie to uzupełni po prostu.
Tak, a nie będzie fajnie, jakby bombka była na ziemi.
Mhm.
Trzeba to naprawdę dobrze wymyć, dlatego że później jak będą inne dekoracje, niestety tą ziemię widać. Jestem mistrzynią
Nagrywania.
nagrywania, ani w ogóle siebie. Jestem naprawdę pierwszy raz to mi Julka nagrywa. Zawsze stroniłam od tego typu rzeczy, więc wybaczcie, że albo jak plotę jakieś głupoty, albo no, zwykle coś rozwalam, to no to.
A ja nie plotę.
Julka akurat wie, że wszystko rozwala po drodze. Dobra, słuchajcie, ja mam tutaj jeszcze taki, możecie mieć, na pewno macie jakiś grysik dekoracyjny, kamyczki jakieś. Ja mam akurat taki tutaj zielony. Słuchajcie, możecie kupić go tak naprawdę w każdym sklepie budowlanym, typu Brico, Castorama czy Mrówka, gdziekolwiek. Jest na dziale ogród. Kosztuje może 4 zł taka paczuszka. Zobaczcie, co A jak ładnie dekoruje. Zielony tutaj ten taki kolor mchu.
Fajnie pasuje, no.
Tak, dokładnie.
Do tego drzewka.
Fajnie pasuje. Troszeczkę więcej go nasypię. Oczywiście jest kolejna rzecz, o której zapomniałam wam powiedzieć. Ale ja mam tutaj mech. Akurat ten mech, pokażę wam w ogóle dwa. To jest chrobotek. To też jest chrobotek. Chrobotki są jakby farbowane chemicznie, także on w ogóle będzie sobie żył i żył. Wiem, że może w domu nie macie takiego mchu, albo po co wam kupować.
Ale może być zwykły chyba po prostu.
Dokładnie, wybierzcie się do lasu, jak będziecie szukać choinki. <laughs> Piękne są teraz w lesie, akurat to jest też fajny czas i można sobie z lasu wziąć mech na przykład. I faktycznie musicie też pamiętać, że ten mech bardzo farbuje. Farbuje na przykład bombki czy elementy, no nie wiem, drewniane najbardziej.
Aha.
To jest zwykły mech.
Aha.
<laughs> To jest zwykły mech z lasu, słuchajcie, którego przywiozłam.
Aha, no tak, no.
I teraz tak, jak chcecie, na przykład dużo sobie mchu przywieziecie z lasu, chcecie, że na przykład, żeby on długo jeszcze u was był, zraszajcie go po prostu i tyle. I będzie mieć fajny kolor wtedy.
No tak, no.
Ja używam tego chrobotka. Imitacja trawy, czy no nie wiem, co tam chcecie.
No po prostu tak dopełnia, nie? Całość.
Pewnie. No też oczywiście mam w zamyśle to, żeby zakryć tutaj ziemię. Więc tak. Zobaczcie, ułożyłam już mech. Wygląda to tak. Druga sprawa. Również bodajże z mrówki. Takie kamyczki. Podobają mi się, bo pasują idealnie do tych bombeczek. Nie lubię natłoku kolorów, bo no nie wiem, razi to bardzo w oczy. Słuchajcie, teraz nic innego. Nie chcę teraz już robić jakiś tam... Po prostu nasypuję to w jednym miejscu. Jeśli chodzi o te bombki, ułożę na przykład je trzy koło siebie. Wydaje mi się, że ładnie wyglądają. Ściągam to. Nie wiem, jak to się nazywa. Ściągam to i co? Będę nabijać taki patyczek, jak jest już tutaj w tej bombce, więc nabiłam już bombki. Oczywiście wy nie musicie tego robić. Ja nabijam, bo wtedy są stabilniejsze. Słuchajcie, pokażę wam, sorry, bo ładnie się nabija, możecie ją po prostu później wyciągnąć, przestawić, coś tam, coś tam. A tak to jak gdyby nie ta wykałaczka, to byśmy musieli to zrobić po prostu albo na klej, albo tak położyć, no. Słuchajcie, coś takiego. Lubię, jak są wszystkie... O, trzy. Coś się dzieje już, prawda?
Mhm.
Tutaj mamy wolne miejsce. I teraz, co wy myślicie o tym?
Zostawimy sobie.
No, robi robotę.
Coś tu się dzieje, nie? To zielonego możemy z tej strony będzie inna aranżacja. Słuchajcie, możecie też kupić takie malutkie domki, czy jakieś bałwany, żeby stworzyć tam jakiś mały świat.
Są też takie właśnie LEDowe. Jak byłyśmy w Action na przykład, to są te takie LEDowe, że można włączyć na ledziki, nie? Na baterię.
Faktycznie.
Można było też coś takiego włożyć tutaj równie dobrze.
Pewnie. Którą wkładam, to jest cynamon. No, to znaczy 5 godzin później, ja w ogóle tak?
<laughs>
I jakby, słuchajcie, Julka mnie zna, wie, ja się tak zachowuję i już jest tutaj gdzieś wisi, nie wiem, koszulkę, o coś już jest, że ja już jestem choinką.
Nic nowego, standard.
Więc no, tak jakby ten. Możecie teraz coś, reklamy, nie wiem, Julka może puścić reklamy.
Świerszczyk. <laughs>
Puść reklamę.
Świerszczyk.
I możecie skoczyć.
Niestety nie ma reklam na tym kanale.
Dobra, i teraz tak. Wyobraźcie sobie. O. Okej. Okej, no i co? Włożyłam tutaj lampeczki, żeby wam się tutaj jakoś to prezentowało. Tutaj wiadomo, ten element nie chcemy, żeby był widoczny, więc ja tutaj po prostu na gorący klej. Wiem, że pewnie większość z Was nie ma gorącego pistoletu do gorącego kleju w domu, więc równie dobrze możecie tutaj nakleić taśmę dwustronną, tak? I przykleić, no nie wiem, mech. Tak, z drugiej strony nie przykleja się nic, no bo jak wam się bateryjka wyczerpie, będziecie chcieli wymienić, to po prostu, żeby to było ruchome, nie? Ja tutaj sobie nakleję na ten element po prostu mech. Dobra, no i ten elemencik z bateryjkami jest schowany pod mchem. Jeszcze tutaj wymyśliłam, tak, bo to oczywiście to jest moja radosna twórczość. Na takiej gałązce zawiesiłam dwie czarne bombki. Zahaczę sobie, spróbujemy to tutaj gdzieś zamontować. O, słuchajcie, tak to wygląda. Gałązka jest oczywiście troszeczkę się rusza, tak? Jest ruchoma, ale uwierzcie mi, to się nic z tym nie stanie, tak? To wygląda miszmasz, no ale to ma się świecić, tak? To ma robić taki efekt tutaj światełka. Jak o taką roślinkę dbać, no? Jak jej na razie podlewać, ewentualnie ją po prostu zrosić, tak? Ale spokojnie, jakby takie choineczki są bardzo wytrzymałe, więc się sprawdzą i tak naprawdę spokojnie przez ten okres świąteczny będzie cieszyć oko. Bardzo prosty sposób do zrobienia tak naprawdę przez każdego Was w domu i tyle.
No ile to może zająć? Z 20 minut?
Oczywiście, pewnie.
Tak naprawdę.
My robiliśmy dłużej, no bo wiadomo, krok po kroku, ale naprawdę wydaje mi się, że...
Super to wygląda. A tak naprawdę tą gałązkę taką możecie tak naprawdę znaleźć sobie w lesie, więc...
Słuchajcie, no tak naprawdę tutaj <laughs> wszystko jest zero waste, bo wszystko możecie znaleźć, tak jak właśnie Julka mówi, w lesie albo w jakichś ozdobach starych, świątecznych na choinkę. Ewentualnie możecie po prostu tylko tą kupić, tą roślinkę, która będzie w środku.
Tak, tą w środku taką bazową, nie?
Słuchajcie, ale równie dobrze tą roślinkę możecie sobie zrobić zamiennik i na przykład możecie powiesić tutaj na tej gałązce ogromną szyszkę. I to też będzie robić robotę, a szyszkę znajdziecie w lesie.
A faktycznie też szyszka ładnie wygląda.
Na mojej stronie instagramowej Zielony Horyzont, kwiaciarnia. Możecie właśnie znaleźć, robiłam też z taką szyszeczką kompozycję w szkle. Okej, no ja nie wiem, wydaje mi się, że może kogoś zainspirowałam, może się będziecie ze mnie śmiać, <laughs> ale naprawdę nagrywa mnie Julka pierwszy raz. I tyle, no ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. No i tam lajkujcie Julkę, czy co to tam się robi na YouTube.
<laughs> No i oczywiście zaobserwujcie Instagrama Natalki, Zielony Horyzont.
<laughs>
Na pewno się ucieszy z dodatkowych lajków, a wy jeszcze możecie się też zawsze zainspirować, bo tam jest Natalka wrzuca, jest bardzo aktywna, także zapraszamy.
Wiem. Ojej, bardzo, pozbieram.
Dzięki, cześć, pa!
Cześć!